No dzień dobry kobietki, dzień dobry panowie, witam was w środunie, środę nie minie. Witam was. Będę dzisiaj waszym pilotem wycieczek, będę was oprowadzać po Śremie, po takiej otóż okolicy cudnej boskiej. No cóż, no jesteśmy tutaj na takiej ulicy pierwszego maja, pełno samochodów, pełno bloków, P S S-ki, także bosko cudnie. Więc na tym skończymy zwiedzanie, because odbędzie się za chwilę relation z galerii. Serdecznie zapraszam. Spędźcie ze mną tą chwilę w galerii. Pozdrawiam, pa! No to zaczynam przymierzać. Słuchajcie, ta jest boska. Zobaczcie, jakie fajne. No kamizelka jest po prostu the best, choć troszeczkę mnie wkurzają te, ale można tutaj, wiecie co, przyszyć sobie tasiemki, tak sobie puścić. Może jaka ładna. O Boże, jaka ładna. No ta kurtka mnie troszkę zawiodła, bo jest czterdziestka, ale wygląda na małą, taką nawet bym powiedziała, rękawy mi za krótkie. Tej oto koszuli nie wezmę dla koleżanki, ponieważ za krótkie są rękawy, chociaż jest świetna. Ona jest z kieszeniami, czyli ona powinna być na zewnątrz, to jest taka bardziej jednak kurtkowa. Jeszcze znalazłam taką, ale ona też ma za krótkie rękawy. Zobaczcie, jaki fajny ten garnitur, no jest boski. Jestem zadowolona, bardzo zadowolona, because um, no idę oczywiście, bo <laughs> siatka jest w samochodzie bezpieczna. Yy, bo bezpieczna jest, bo przecież nie, nie może być taka cały czas używana. Więc yy, powiem Wam tak, co sobie dziś zakupiłam, znaczy dla Was, żeby Wam się pokazać i w ogóle, bo przecież ja niczego nie potrzebuję. E, kupiłam garnitur taki, taki, ecru, paseczki, e, kamizelka, która jest zarąbista, bez kuleczki żadnej i w ogóle będzie świetnie wyglądała i sobie nawet wymyśliłam, że nie założę pod marynarkę, tylko sobie założę tą kamizelkę na marynarkę. No a kto mi przecież zabroni? E, spocznę sobie na chwilkę, e, czyli e, się oprę, bo się zmęczyłam, bo musiałam znowu po schodach iść. E, I do tego sobie jeszcze kupiłam, słuchajcie, bluzkę, taką szerokaśną na ćwiczenia. Bo ja teraz chodzę na ćwiczenie. Słuchajcie, no, no powiedziałam, że może kiedyś, wiecie, no będę laska, nie? <laughs> Jak to mój mąż mówi, tak czekam.